Zadanie. Cena węgla zmniejszała się co miesiąc o dziesięć procent. Oblicz, ile wynosiła cena w styczniu i w lutym, jeśli cena w marcu była równa siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. Zróbmy to zadanie na proporcje. Y, niech będzie to cena w styczniu, a X cena węgla w lutym. Mamy cenę w marcu, gdy nie znamy cen początkowych w miesiącach wcześniejszych. Wiemy, że nasze ceny od stycznia nam malały. Dlaczego dziewięćdziesiąt procent? Ponieważ jeżeli obniżka wynosi dziesięć procent, to klient płaci właśnie za resztę, czyli za dziewięćdziesiąt procent. W jaki sposób obliczymy najpierw naszego X, czyli cenę węgla w lutym? Zauważmy, klient w marcu płaci za dziewięćdziesiąt procent ceny z miesiąca wcześniejszego, czyli dziewięćdziesiąt procent płaci klient, a jest to dokładnie siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. Gdyby kupił węgiel wcześniej, czyli w lutym, zapłaciłby X, czyli sto procent. I jeszcze raz. Bierzemy pod uwagę tylko te dwie kolumny. To jest cena początkowa, czyli to jest sto procent, a to jest cena obniżona o dziesięć procent, czyli ta cena stanowi dziewięćdziesiąt procent ceny wcześniejszej. X obliczamy, mnożąc liczby po skosie. Ta kropka oznacza mnożenie, czyli sto procent razy siedemset dwadzieścia dziewięć dzielimy przez dziewięćdziesiąt procent. Skracają się nam procenty. Przepiszmy, co zostało. Następnie skracają się liczby i otrzymujemy w efekcie po obliczeniach osiemset dziesięć złotych. Jest to cena z miesiąca lutego. Teraz obliczmy cenę węgla w styczniu. Mamy cenę węgla z lutego, ale jest to dziewięćdziesiąt procent ceny wcześniejszej, gdyż rozpatrując te dwie kolumny, cena początkowa w takiej proporcji stanowi sto procent, a to jest cena zmieniona, jest to cena obniżona o dziesięć procent, czyli jest to dziewięćdziesiąt procent. Zatem dziewięćdziesiąt procent to jest osiemset dziesięć złotych, a sto procent jest to nasza cena początkowa, czyli cena ze stycznia. Obliczamy Y, mnożąc liczby po skosie, czyli sto procent razy osiemset dziesięć i dzielimy przez dziewięćdziesiąt procent. Skracamy procenty, podobnie jak wcześniej, przepisujemy, co zostało z tego skrócenia. Następnie skracamy liczby i po wymnożeniu otrzymujemy dziewięćset złotych. Odpowiedź: tona węgla w styczniu wynosiła dziewięćset złotych, zaś w lutym osiemset dziesięć złotych.